Siema, siema wszystkich, witajcie, z tej strony DjMateos PG. Dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak obsługiwać się Camtasia Studio 8, jak zrobić intro i takie różne. Dobra, pierwszym krokiem do zrobienia intra trzeba pobrać sobie różne jakby tapetę czy coś. Zaraz ja pokażę. Wchodzimy na Google i wpisujemy. Ajajaj, coś mi się ładuje długo. I wpisujemy na przykład... Co tu wpisać? O, dobra. Na przykład takie coś. Wybieramy tu sobie na przykład... Co tu wybierzemy? Wybierzemy sobie to niebo. Wpiszemy sobie je na pulpicie. O, tak, pulpit. Mamy to przykładowy, zapisujemy. Dalej jest nam na przykład potrzebny jakiś obiekt, który na przykład ma przelecieć przez ten ekran lub się zakręcić. No to ja w moim przypadku to będzie kilof. Wybierzemy taki, nie, jakiś taki inny. Musi być, albo wybierzemy co innego, bo tutaj trzeba mieć, musi być takie tło inne. Na przykład musi mieć takie klatkowe tło. Tylko że tu nie ma takiego. O, takie na przykład. Ja go sobie też ściągnę. No i jeszcze muzykę. Muzykę to ja mam. Już sobie ściągnąłem. Dobra, to możemy zacząć tak. Pierwsze co, dodajemy to sobie. No ja to znajdę. Ojojoj. Obiekt. I jeszcze będzie... Gdzie to jest, gdzie to jest, gdzie to jest? Dużo rzeczy na tym komputerze. Jeszcze zagramy sobie piosenkę. Dobrze, może być, ale Aleksandra. No tak. Dajemy to sobie tu. Tu wybieramy jakie duże to chcemy mieć. Ja to będę miał do YouTube'a przystosowane. Sobie to rozszerzamy, aż pojawi się taka żółta kreska.
Ja trafiłem, ojejciu. A, dobra, mamy ten tytuł. A, jest nasz obrazek. Ja chcę, żeby ten kilof przelatywał przez to. To ja zrobię tak. Ja go rozszerzę. Tutaj weźmiemy. Gdzie to było? Gdzie to było? Oj, oj, oj. Nie, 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 nie. O, tutaj. Dobra. Żeby mi datam. Tutaj na przykład ja chcę, żeby on się kręcił. Tak, o tak, o tak, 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 tak. Starczy. Żeby on tak był. Tutaj się zatrzymywał na środku gdzieś. W pozycji takiej. Jeszcze trochę, jeszcze, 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 jeszcze. No dobra, tak może być. Następnym krokiem do tego jest zrobienie takiego czegoś. I wtedy patrzcie, odtworzę to. Ale trochę za długie, zaraz to skrócimy. Widzicie? Trochę za krótko to zrobiłem. To musi być gdzieś o tutaj. To trzeba skrócić. O takim sposobem skracamy. I to musimy... Znaczy to musimy rozszerzyć. A to dać gdzieś o tutaj na środku. No, dobra. Od nowa lecimy. No, takie coś. Dobra, jak to mamy? No nie chcemy, żeby była tam muzyka. To dajemy tak. Tu wstawiamy piosenkę. Oj, trochę długa, długa ona. Musimy przelecieć, przelecieć, przelecieć. Ojej, trzeba to skrócić. No. Tak, skróciliśmy tą piosenkę. Dobra, teraz dajemy od nowa. Ja włączę głośniki. Już mam włączone i słuchajcie. I teraz wstawimy do tego tekst. Tekst będzie taki. Na przykład chcę, żeby to było. Tekst. Albo jeszcze weźmiemy animację jakieś dodamy. Na przykład ja chcę, żeby o ten rysunek otwierał się o tak. O takim czymś. Dodajemy to tu. A to dodamy tu. Tutaj dodamy też to. No i od nowa. Zobaczymy.
No, jak widzicie, ładnie, ładnie. Dobra, teraz wstawimy tekst. Czekajcie, gdzie ten tekst się wstawiało? Gdzie to się wstawiało? Ja już zapomniałem, dawno nie robiłem tego. To sobie wybierzemy czcionkę, ja chcę taką. To sobie wybierzemy na 36. Tu dodamy to. I kolor czerwony. Dobra, piszemy. DJ Mateos PG. I tu innym kolorem. Na przykład jakim tu kolorem to dać? Tutaj. Prezentuję. No to będzie takie coś. Mam nadzieję, że nic nie zrobiłem. Dobra, zobaczymy. Znaczy tutaj źle trochę zrobiłem. To powinno być tu, to kurczę. To damy tutaj. To damy... Nie, to musi być pierwsze. Co ja robię? Gdzieś jakoś o tak damy i to też rozszerzymy. No zobaczymy od nowa. Trochę za długie. Za długie to zrobiłem. Ojejej. Co ja robię? Trochę krótsze ma być. To będzie za długie. To ma być wcześniej trochę. No tak. Tu tą piosenkę przesuwamy. Ojej, oj, co ja dzisiaj robię? Wszystko mi tu lata. Dobra, od nowa. Coś kliknąłem. Dobra. No, jak to wyjdzie? A czemu tu się zatrzymało? Ale, bo ja coś tu popierniczyłem i to ma być razem. Widzicie? Kurde, coś mi tu źle wychodzi. No i takie coś. I później, jak chcemy to wstawić na YouTube'a, to klikamy to, share to YouTube, tu wpisujemy login i hasło i później samo się tam wgra nam. Ja już nie będę tego pokazywał, bo nie chcę tego filmiku wgrywać. No to cześć, nara i proszę o wyrozumiałość i no, bo to mój pierwszy filmik. Cześć, narka.